Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś zaprezentuję Wam filtr zewnętrzny Aquael F Z N Mini. Filtr posiada nominalnie dwieście trzydzieści litrów, coś około dwieście trzydzieści litrów na godzinę. Jest to jego maksymalna przepustowość. Pobiera z sieci cztery i trzy dziesiąte wata. Dedykowany jest wedle zaleceń producenta do akwariów od dziesięciu do czterdziestu litrów. Moim zdaniem to już maksymalnie do dwudziestu litrów niż czterdziestu. Taka jest moja opinia. Zbyt filtr ten szybko się zamula ze względu na no, słabe media filtracyjne, co by tutaj powiedzieć. Wyglądają mniej więcej tak, jak są nowe. Tutaj jeszcze powinna być taka siatka z bardzo drobnymi oczkami, ale wykorzystam ją do innego filtra jako filtr biologiczny. Coś jeszcze mogę powiedzieć. Tutaj jeszcze jest miejsce na jakieś dodatkowe media filtracyjne, jak tu pokażę Wam teraz na opakowaniu. Można za tą siatkę cieniutką wsypać jakiś, jakąś watę filtracyjną, węgiel aktywny i jeszcze jakieś kuleczki, nie wiem. O te kuleczki mi chodzi. O. Filtr zakupiłem w lokalnym sklepie akwarystycznym. Coś się nie chce wyostrzyć. W lokalnym sklepie akwarystycznym za pięćdziesiąt parę złotych. Powiedzmy, jestem z niego średnio zadowolony, gdyż ten filtr generuje bardzo duży hałas. Niestety, bo jak był nowy i po każdym większym, gruntowniejszym czyszczeniu bardzo go słychać i przenosi duże wibracje, większe niż niektóre filtry wewnętrzne. Postanowiłem właśnie na krawędź akwarium dodać wężyk taki do napowietrzania, przeciąć go w pół i założyć na krawędź, żeby minimalizować te drgania. Co do samego filtra, to tutaj w skład wchodzi taka poprzykrywka, żeby ograniczyć parowanie. Tutaj rurka zasysająca wodę. Ona ma jeszcze chyba, jest jeden jeszcze element, ale na razie go gdzieś zapodziałem. Mniej więcej tak to wygląda.
Siateczka, no siteczko takie, żeby nie zasysać mniejszych ryb. Choć spokojnie pewnie tutaj mogłyby przejść gupiki i pawioczko, młode właściwie. Tutaj jest taki modułowy zestaw, który prowadzi do turbinki. Tą końcówkę się tutaj zakłada na turbinkę, która znajduje się tutaj. Staram się, trochę mi tutaj trzęsie. O, tak to mniej więcej wygląda. Tutaj jest ta komora filtracyjna z szynami, żeby można było elegancko usadowić medium filtracyjne. Niestety filtr nie jest jakiś super stary, ma coś około pół roku. Kupiłem go, jak mówiłem, nowego. I tutaj zazwyczaj na tej, na tej kaskadzie zbiera się, tak brunatnice właściwie porastają, ale czyszczę to od czasu do czasu, więc nie ma tego aż tak dużo. Można zauważyć, że jest bardzo dużo kamienia. Bardzo dużo, naprawdę. Nie wiem, dlaczego się tak dzieje, ale bardzo oblasł mi ten filtr. Nie czyszczę go właśnie w, z żadnymi środkami odkamieniającymi. Nawet przez tą przegrodę tutaj, jak widzicie, woda wszędzie sobie elegancko spływa, pomimo że jest w miarę szczelnie tutaj zamknięte, to jednak ona potrafi sobie tędy spływać. Tak jak mówię, tutaj on opiera się o krawędź akwarium i ma tutaj tako jeszcze taki odbojnik, żeby można było regulować kąt nachylenia. Co do jego przepustowości, to tak jak mówiłem, moim zdaniem nadaje się do akwariów maksymalnie dwadzieścia pięć, piętnaście, od piętnastu do dwudziestu pięciu litrów, tam do czterdziestu to już raczej by nie dawał rady. Więc no, tak jest moje zdanie. Żeby nie pracował za głośno, to tak jak mówiłem, można podłożyć na krawędź gumę do napowietrzania, wężyk od napowietrzania, rozciąć go na pół i wsadzić na krawędź, żeby zmniejszyć wibrację. I drugi raz, no, rzadko go tak czyścić gruntownie, nie? Ja tu tylko mam swoje media filtracyjne w wodzie z akwarium, żeby, no wiadomo, bakterie przeżyły nitryfikacyjne. Zaraz go będę uskładał. Hmm, chyba tyle. Więcej tutaj nic ciekawego mm, o nim można nie powiedzieć. Także ja się z wami żegnam, żegnam i do usłyszenia w kolejnym materiale. Cześć.